Pokaże na przykład jakieś dowody, że faktycznie KSI klepnął tą walkę, że on napisał na przykład do KSI, że słuchaj, jest taki pomysł na walkę, a KSI: wow, Amadeusz, you are amazing, amazing idea.
W życie plan realizacji walki BOXDEL vs WARDĘGA. Przejdźmy teraz do mnie. W jaki sposób ja bym na tym skorzystał? A więc skorzystałbym na tym, ponieważ doszłoby do mojej wymarzonej walki z KSI-em.
Hello everybody, that's my brother from another mother, Natan MARCOń. But I have question to KSI. Do you like dealing with dark energy?
Hit me, hit me. I love dealing with dark energy. Hit me.
I know that. You know why?
Why?
Because I have friend in Miami.
Uh-huh.
And he know you because he partying with you. And I have question to you.
Okay, hit me.
That's the true that you, Logan and Nina partying with Diddy?
No.
Ah, I know it.